Kobieta budzi się w łóżku. Naga. Nie pamięta, co tu robi, jak się tu znalazła. Z łazienki wychodzi nagi mężczyzna.
A pan to kto?
A pani to kto?
O mój Boże, czy my?
Nie wiem. Cierpię na zaniki pamięci krótkotrwałej.
Ja też.
Chwila. Przyjechałem tu na wykład profesora Kowalskiego o...
Nowych metodach leczenia zaników pamięci? Zapewne tam się poznaliśmy. A skoro jesteśmy tu?
Musiało między nami coś zaiskrzyć i...
Kobieta ciągnie go do siebie. Uprawiają dziki, namiętny seks. Po wszystkim mężczyzna idzie pod prysznic. Kobieta zasypia. Budzi się w łóżku. Mężczyzna wychodzi z łazienki, a kobieta mówi.
A pan to kto?
Żona przegląda się w lustrze, podchodzi mąż i mówi.
Ale ty pięknie wyglądasz w tej sukience.
Daj spokój, to tylko kawałek starej szmaty.
Być może, ale sukienka naprawdę jest piękna.
Żona mówi do męża.
Mam dla ciebie dwie wiadomości. Dobrą i złą.
No słucham.
Odchodzę od ciebie.
A jaka jest ta zła wiadomość?
Na korytarzu czeka ojciec pani dziecka z olbrzymim bukietem kwiatów.
Mówi salowa w szpitalu do szczęśliwej matki.
Czy mam go wprowadzić?
A broń Boże. Tutaj w każdej chwili może pojawić się mój mąż.
Jedzie facet samochodem. Obok siedzi żona. Dopuszczalna prędkość 100 km na godzinę. Facet jedzie mniej więcej z tą prędkością. Nagle żona rozpoczyna monolog.
Już cię nie kocham. Po 12 latach po ślubie chcę rozwodu.
Mąż nic nie mówi, tylko przyspiesza do 110 km na godzinę. Żona mówi dalej.
Pokochałam twego najlepszego przyjaciela, Kazia.
Mąż nic nie mówi, tylko dalej przyspiesza do 120 km na godzinę. Żona przystępuje do rozważania warunków rozwodu.
Chcę dzieci.
Mąż nic nie mówi, tylko przyspiesza do 130 km na godzinę.
Chcę dom i samochód.
Mąż dalej nic nie mówi, ale przyspiesza do 140 km na godzinę.
Chcę, aby wszystkie karty kredytowe i akcje były na moje nazwisko.
Mąż dalej nic nie mówi, ale przyspiesza do 150 km na godzinę.
A czego ty chcesz?
Ja już mam wszystko, co mi potrzeba.
Mąż przyspiesza do 200 km na godzinę.
A co masz?
Mąż skręca na przeciwny pas jezdni i cedzi przez zęby.
Poduszkę powietrzną.
Halo?
Cześć, mały, tu tatuś, daj mi mamusię.
Tatusiu, mamusia jest na górze w sypialni z wujkiem Frankiem.
Ależ synku, nie masz żadnego wujka Franka.
Nieprawda, mam. I jest teraz z mamusią w sypialni.
Okej, no cóż. Posłuchaj uważnie. Chcę, żebyś coś dla mnie zrobił, dobrze?
Dobrze, tatusiu.
To idź na górę do sypialni, zapukaj do drzwi i powiedz, że tata właśnie parkuje przed domem.
Kilka minut później
Już zrobione.
I co się stało?
Mama bardzo się przestraszyła, wyskoczyła z łóżka bez ubrania i zaczęła biegać po pokoju i krzyczeć, a potem potknęła się o dywan i wypadła przez okno i leży nieżywa.
Boże, a wujek Franek?
On też wyskoczył z łóżka bez ubrania i krzyczał i w końcu wyskoczył przez okno, to z drugiej strony i wskoczył do basenu. Ale tatusiu, tam nie było wody, miałeś napełnić go w zeszłym tygodniu i zapomniałeś. No i wujek upadł na dno i też jest nieżywy.
Basen mówisz? A czy to numer Kowalskich?
wchodzi staruszek do konfesjonału i nawija.
Mam 92 lata. Mam wspaniałą żonę, która ma 70 lat. Mam dzieci, wnuki i prawnuki. Wczoraj podwoziłem samochodem trzy nastolatki. Zatrzymaliśmy się w motelu i kochałem się z wszystkimi trzema.
Czy żałujesz, synu, tego grzechu?
Jakiego grzechu?
Co z ciebie za katolik?
Jestem Żydem.
To czemu mi to wszystko opowiadasz?
Wszystkim opowiadam.
Płynie stado plemników jajowodem. Nagle jeden słabiutki, który płynie ostatni, krzyczy.
Panowie, zdrada, jesteśmy w odbycie. Wracajmy.
Całe stado w tył zwrot, a ten, płynąc dalej, mruczy pod nosem.
I tak rodzą się geniusze.
Kobieta próbowała wsiąść do autobusu, ale jej spódnica była za ciasna i nie mogła wejść do środka, więc sięgnęła do tyłu i poluźniła suwak. Jednak spódnica nadal była za ciasna, więc znów poluźniła suwak, lecz nadal nic. W końcu poluźniła suwak po raz trzeci. Nagle poczuła parę rąk na swojej pupie, które próbowały wepchnąć ją na pokład autobusu. Kobieta odwróciła się z oczami pełnymi gniewu i powiedziała pełnym oburzenia głosem.
Proszę pana, nie znam pana na tyle dobrze, aby mógł pan zachowywać się w ten sposób.
Na to mężczyzna uśmiechnął się i spokojnie oświadczył.
Proszę pani, ja też pani nie znam na tyle dobrze, aby pani mogła rozpinać mój rozporek 3 razy.
Lekcja poglądowa w szkole podstawowej. Pani wychowawczyni pyta dzieci, jakie znają nowości farmaceutyczne ostatnich miesięcy. Oczywiście Jasio jako pierwszy podnosi rączkę i krzyczy.
Ja.
Pani pyta.
Jasiu, powiedz nam, jakie znasz najnowsze lekarstwa?
Viagra, proszę pani.
Zaskoczona pani, nie wiedząc co powiedzieć, upewnia się, czy aby dobrze usłyszała. Jaś potwierdza, pani pyta dalej.
A na co, Jasiu, twoim zdaniem ta Viagra jest?
Na sraczkę, proszę pani.
Jak to, Jasiu, na sraczkę, jesteś pewien?
Tak, proszę pani. Co wieczór moja mama mówi do taty: zażyj Viagrę, może ci to gówno stwardnieje.
Nauczyciel pyta Jasia.
Jakie znasz żywioły?
Ogień, woda i piwo.
Piwo? Jasiu, co ty wygadujesz?
No tak. Zawsze, gdy tata wraca do domu pijany, to mama mówi: ojciec znowu w swoim żywiole.
Nauczyciel wchodzi wściekły do klasy i mówi.
Wszyscy idioci, proszę wstać.
Wstaje tylko Jaś.
Dlaczego uważasz się za idiotę?
Nie uważam. Tylko mi się pana żal zrobiło, jak pan tak sam stoi.
W przedszkolu pani mówi do dzieci.
Dzieci, teraz robimy kubkę. Po zrobieniu kubki idziemy bawić się do ogrodu, ale pójdą tylko te dzieci, które zrobią kubkę.
Dzieci siadają na nocnikach i robią swoje. Po chwili Jasio zaczyna płakać. Pani podchodzi do niego i pyta go.
Jasiu, czemu płaczesz?
Bo nie pójdę się bawić.
A co, Jasiu, nie możesz zrobić kubki?
Już zrobiłem.
No to czemu płaczesz?
Bo Marcin mi ją ukradł.
Trzech kumpli wybrało się do domu publicznego. Przy wejściu wita ich burdel mama i mówi.
Panowie, w tym przytułku mamy jedną zasadę, mianowicie musicie zmierzyć sobie penisy, żeby łatwiej było dla was dopasować partnerkę.
Pierwszy zmierzył i mówi.
15.
Okej, Aniu, obsłuż pana.
Drugi zmierzył i mówi.
12.
Okej, Beatko, obsłuż pana.
Trzeci zmierzył i mówi.
10.
O, świetnie. Więc panem zajmę się osobiście.
Po godzinie burdel mama wychodzi z pokoju zmęczona, ledwo powłóczywszy nogami, które nagle zaczęły się rozchodzić do zewnątrz. Zaskoczone koleżanki pytają, co się stało, przecież miał mieć najmniejszego. Burdel mama ze łzami w oczach.
Ten idiota w poprzek zmierzył.
Detaliczny przedstawiciel handlowy firmy kosmetycznej stuka do drzwi jednego z domów. Otwiera dość młoda kobieta z dużym biustem. Wokoło biega trójka dzieciaczków.
Czy mogę pokazać produkty?
Oczywiście.
Koleś wyjmuje towary i pyta mamuśkę, czy zna choć jeden z nich.
Tak. Wazelinę. Często jej używamy z mężem.
O, do czego?
Do seksu.
Proszę pani, działam w tej branży już 9 lat. Do tej pory wszyscy mówili, że smarują wazeliną zawiasy, ewentualnie łańcuch w rowerze. A pani tak bezpośrednio, jak państwo tego używają?
Normalnie. Smarujemy klamkę drzwi od sypialni, aby dzieciaki nie otworzyły.
Był sobie facet, który dbał o swoje ciało. Pewnego razu stanął przed lustrem, rozebrał się i zaczął podziwiać swe ciało. Ze zdziwieniem stwierdził jednak, iż wszystko jest pięknie opalone, oprócz jego członka. Nie podobało mu się to, więc postanowił coś z tym zrobić. Poszedł na plażę, rozebrał się i zasypał cale swe ciało, zostawiając członka sterczącego na zewnątrz. Przez plażę przechodziły dwie staruszki. Jedna opierała się na lasce. Przechodząc obok zasypanego faceta, ujrzała coś wystającego z piasku. Końcem laski zaczęła przesuwać to w jedną, to w drugą stronę.
Życie nie jest sprawiedliwe.
Powiedziała do drugiej.
Czemu tak mówisz?
Spytała tamta zdziwiona.
Gdy miałam 20 lat, byłam tego ciekawa. Gdy miałam 30 lat, bardzo to lubiłam. W wieku 40 lat już sama o to prosiłam. Gdy miałam 50 lat, już za to płaciłam. W wieku 60 lat zaczęłam się o to modlić, a gdy miałam 70, to już o tym zapomniałam. Teraz, kiedy mam 80 lat, te rzeczy rosną na dziko, a ja nawet nie mogę przykucnąć.
Chłopak do przechodzącej ulicą pięknej dziewczyny.
Dokąd idą te śliczne nóżki?
No, jak się w nie coś nie zaplączę, to do kina.
Matka daje córce rady przed randką.
Córeczko, idziesz na pierwszą randkę. Powinnaś mieć wszystko piękne. Ubranie, makijaż, bieliznę.
Bieliznę? Mamo, przecież to pierwsza randka.
Oj, córciu, ja w twoim wieku nie byłam taką pesymistką.
Rozmowa dwóch kumpli.
Nadal jesteś zaręczony z Małgosią?
Nie, zerwała nasze zaręczyny miesiąc temu. Powiedziała, że jestem biedny.
Ale dlaczego? Powiedziałeś jej chyba, że masz bogatego wujka.
Powiedziałem, teraz jest moją ciotką.
Trzy kobiety rozmawiają o swoich córkach. Pierwsza.
Nie ma lepszej córki niż moja Zosia. Ona jedyna mnie kocha, w lecie zabiera mnie na Mazury, a zimą do Zakopanego.
Na to mówi druga.
Moja córeczka jest najlepsza. Nikt nie kocha mnie bardziej niż ona. Lusia w lecie zabiera mnie na Hawaje, a w zimie do Szwajcarii.
Trzecia machnęła ręką i mówi.
To wszystko nic. Moja Gosia jest najlepszą córką na świecie.
Ale dlaczego?
3 razy w tygodniu jedzie na wizytę do psychiatry i płaci mu 150 zł, żeby tylko o mnie porozmawiać.
W szpitalu ordynator pyta siostrę oddziałową.
Niech mi pani powie, jak się czuje ten symulant spod dwójki?
Niestety dziś w nocy zmarł.
No, tym razem to stanowczo przesadził.
Późnym wieczorem pielęgniarka i widzi w szpitalnej świetlicy staruszka oglądającego film w telewizji. Podchodzi do niego i mówi.
Dosyć już na dziś tej telewizji, idziemy do łóżka.
Siostrzyczko, a jak nas ktoś przyłapie?
Koledzy przyszli do szpitala odwiedzić znajomego po wypadku samochodowym.
Czy on ma jakieś szanse?
Pytają siostry przełożonej.
Żadnych, nie jest w moim typie.
Jak się czuje pani mąż?
Dziękuję, dużo lepiej, ale nie sądzę, by szybko wyszedł ze szpitala.
Widziała się pani z lekarzem?
Nie, widziałam pielęgniarkę, która się nim opiekuje.
Pielęgniarka do lekarza.
Panie doktorze, jak udała się operacja?
O matko, a to nie miała być sekcja.
Mąż wraca do domu wcześniej. Zastaje swą żonę nagą w łóżku. Pyta jej więc.
Dlaczego leżysz w łóżku nago o tej porze?
No bo nie mam się w co ubrać.
Jak to nie? Zobaczmy.
Mąż podchodzi do szafy, otwiera ją i mówi.
No popatrz. Spodnie, spódnica, bluzka, spódnica. Dzień dobry, panie Kowalski. Spodnie, spódnica.
Dzień jak co dzień w małżeństwie. Mąż wypomina żonie.
Gdybyś nauczyła się gotować, moglibyśmy obyć się bez kucharki.
Na co żona odgryza się mężowi.
Gdybyś nauczył się dogodzić mi odpowiednio, moglibyśmy obyć się bez ogrodnika.
Córka opowiada mamie o swoim nowym narzeczonym.
Mówię ci, mamuś, on jest fantastyczny. Uczciwy, solidny, bez nałogów, ma dobrze płatną pracę, super samochód, willę.
Cieszę się, kochanie, że tak dobrze trafiłaś. A wiesz coś o jego rodzinie?
Tak. Wyobraź sobie, że poznałam już jego żonę. Jaka ona miła, a jego dzieci to po prostu aniołki.
Hotel, recepcjonista zagaja do nowo przybyłej pary.
Urlop?
Tak.
A dzieci państwo posiadają?
Posiadają.
A to tym razem państwo nie zabrali?
Nie zabrali.
Tylko we dwoje? Romantyczny wypad.
Tak.
A kto został z dziećmi?
Żona.